Witam! O, nawet się Walkiria odpaliła, proszę państwa. <laughs> Tego się nie spodziewałem. No ale to znak, że trzeba zaczynać. Trzeba zaczynać, trzeba właśnie przyłączyć z powrotem naszą część Węgier, ex-Chorwację i Wojwodinę przyłączyć. Prekmurje, tak się ta słoweńska prowincja nazywała. Ale zaraz jedziemy tych. Tu Polacy jeszcze upadają. Upadli przed Niemcami, więc no dość ciekawie jest. Ukraina razy dwa pewnie też będzie upadać zaraz. Ile wy macie dywizji? What? O Boże, jak oni są zboostowani. Halo, alianci, ratujcie! We need a help now. W tym odcinku będzie wojna na pewno z Bukowiną. Ja muszę zboostować nam kraj, przypominam. I dostać dwie darmowe jednostki chociaż. Już to jakbyśmy poszli, to byłoby za dobrze. Ale to jeszcze potrzebujemy na pewno. Bo 35 dni tylko, ale no, potrzebujemy odkrynkę, potrzebujemy też machnąć. Okej. Okay. Dotkrinka. Dobra, machnij to. Czekajcie, bo idziemy na wojnę. Trzeba się przygotować na wojnę. Zacznij robić to, bo górali będziemy mieli. O, to jest główna muzyka z tego, Hoja Trójki. Tak, kto pamięta, ten pamięta. To jest jeden z najlepszych utworów sentymentalnych w Louis. To, właśnie, ten dowódca był dowódcą w ogóle dywizji Prince Eugen, a tu widzę, że poza samym Eugenem ma jeszcze ileś tych rzeczy. Mi się wydaje, czy... Really? Ale co za Colonial Council? Co tu się dzieje? Tak kurde tym kiedyś zagrać. Zrobimy to. Żeby już się szykować i jeszcze może wrzucimy jeden buścik na szybko. Rip Bałtyki. Mamy? Mamy te dwie tutaj. Chodźcie, towarzysze. Jakie wy macie template'y? Może być. Nie są najlepsi, tak? Ale mogą być.
Na pewno są lepsi od tamtych, co mieliśmy. Wam brakuje ludzi? Nie, wam brakuje czołgów. Się nie dziwię, że wam brakuje czołgów, jak my nie produkujemy czołgów. Czemu my nie robimy nic z fabryk? What the hell? Co ja tu przespałem? Dajesz dwie tutaj, jedną tutaj. Już! A to już! O, proszę państwa, jeszcze nas zaatakowali, dranie. Jakby ta walka potrwała i byśmy wygrali, a wygramy najpewniej, ale jakby potrwała jeszcze te 20 dni, byłoby bardzo dobrze. What the hell to do? Co tu się dzieje? Jej. Okej, kim ty jesteś? A, dobra, to ten. Mamy 9 dywizji. Wydaje mi się, że jednej nam brakuje, żeby mieć jakąkolwiek wartość bojową. Jeszcze jedną pancerną byśmy wzięli pewnie. Zdążymy? Powiedzcie, że zdążymy. Teraz... Zanim organizacja... Kurde, dostali już. Żaden list. Teraz będzie trzeba w to iść. Tak w to? Tak w to. Dajesz to, ziomek. Trzeba szybko to zrobić i wbijamy dalej. Trzeba odzyskiwać, co się da. Nie to chciałem, chciałem to. Tu się arta zrobiła super. Nie, naprawdę super to jest akurat sprawa. I możemy robić to. Tak, jakbyśmy mieli jakiś. No i zmniejszmy na trójkę. Tu przypomnijmy, że tu macie nacierać. Lepiej zrobimy. A zrobimy wam tak, jak macie mieć. Wszystko na raz. Uda się wam, wierzę w was. Ile was tam jeszcze jest? Przebijemy się tutaj, dobra. Ty potem, ziomek, lecisz tu. Wy też się tu wbijacie.
A wy mi wysyłacie sprzęt. Dzięki wielkie. Sami walczą i nam wysyłają. Dobre ziomki z nich. Szybko, uda się wam. Wierzę w was. Jeszcze trochę. Nie, dosyłają dywizje, które na tyły. Nie. Wszystko naraz. Wszystko naraz. No uda się? Weź, ktoś kurde... Co to jest? Odpowiemy na agresję. Dobra, tak. Tak. Uda wam się, wierzę w was. No. Jeszcze trochę, bo zaraz naprawdę będę musiał się tylko bronić. Tak, tak. Nie! Byli już zraszowani. Halo. Przestała mi istnieć dywizja? Tak, przestała mi istnieć dywizja. Ziomki, jeszcze trochę. Nie no, zaraz mnie szlak. Ile my? 8, a oni 30. Dobra, i tak wychodzimy na plus jakoś, nie wiem jak, ale jakoś. Teraz pomyślę w takim razie o lepszym wsparciu może. Dobra, całe jest 0 możesz, Szymek. Super. Dobra, to się kiedyś uda może. Please. Tak! Witajcie, towarzysze.
Zróbmy tak. Dobra. Do boju! Tak! W końcu się udało. Atakujcie ich. Dobra. A ty pójdziesz, ziomek, tędy. Udało się. Jak tam poszło? O, tak! Nie, rzucim ziemi. Naszej. Ile wyszło? 100 tysięcy Niemców zabiliśmy i Volksdeutschów. Doskonale. Możemy to w sumie dać. Halo, ja tylko tu jestem. Jak ja nie mogę tego wziąć? No. Tu jest tylko Border War, ale on może się przekształcić w pełnoprawną, więc poczekamy. Ja tu mam kora. Mam kora. Mam fabryki, halo! Ile tu było? Czy to jest jeszcze zbiornik na... O, jak dobrze! Będzie ropa. Kupmy od Szwecji więcej stali. I patrzcie, towarzysze, udało się faszystów pokonać w tym miejscu. Tam nazistów w sumie.
Co my mamy w dywizjach naszych? Coś takiego byłoby może dobre. Dobra, mam dwa razy rozpoznawczy. Więc zrobimy tak, a tych wymienimy w ogóle na tych. Teraz zobaczymy, jakie to jest beznadziejne. Coś takiego my chcemy. 20. Tak? Zrobiło się? Zrobiło. Tu weźmiemy... Stać nas w ogóle na artę? Nie stać. To weźmiemy tylko dwie. Tutaj. Arta. Arta. Górska. Szpital polowy. Sygnalizacyjny. Nasz przemysł rozhulamy tak, że nie będzie potrzebna logistyczna, mam nadzieję. Ewentualnie potem wymienimy je. Super, to się udało. Rób to. To nam, jak się głowicie, co podbija? Oto. Fanatyczny resistance. To jest całkiem spoko sprawa. Mamy tak. A, bo możemy jedno i drugie wrzucić. Dobra, wrzuć to. To w pierwszej kolejności, bo to jest ważniejsza sprawa. A, i mamy teraz 0. Dobra, jakoś to będzie. Z ekonomii nic nie zrobimy. Tu też się nie zapowiada, więc powinniśmy chyba rzucić się teraz na...
O, dokładnie. Lepsza armia. Bo podstawą silnej Jugosławii będzie silna armia, tak? A teraz mi się przypomniało, że przecież... Gdzie to było? Halo. Nie, w badaniach. Że tutaj to daje... Tak, fabryki cywilne. Za wcześnie na to oczywiście, ale można. Dlaczego musieliśmy ich tak wcześnie podbić? Dlatego, że Niemcy się przebudziły i to w zły sposób dla nas, bo Göring tam odwala swoją manianę, co mi bardzo, ale to bardzo nie odpowiada. Reichskomisariat Ostland przywrócił, co widać. No są też duże niebezpieczeństwa dla nas de facto przez to. Pytanie, czy Amerykanie 4 litery ruszą, bo tego gościa nigdy nie widziałem u władzy. Autentycznie. Więc nie jestem pewien. Może by chociaż Francuzi 4 litery ruszyli, wypowiedzieli tu wojnę czy coś. Miło by było. Szwajcaria nie podlega. Göring ma grube drzewko? Oczywiście, że jest szerokie w luj. <laughs> Jak Göring! Ha, ha, ha. Rozumiecie? Jak Göring. Ha, ha, ha. No dobra. Już tak na poważniej patrząc, to... O, w końcu zdechło. W końcu zdechło, to bardzo dobra wieść. My musimy jak najszybciej dojść do Kurwa, nie chcę Göringa, chcę tego naszego. I to jest dobry. My musimy jak najszybciej to poogarniać. Tu dostaniemy wojskową. Okej. O Boże, Czerwona Armia tu wygrała. To młodorosjanie. Dajcie radę, proszę. Ziomek Kuznesow czy coś tam. Weź 4 litery róż. Dobra, nasza partyzantka musi wytrzymać. Ale musi wytrzymać. Czas na wojnę asymetryczną i to w luj szybko. To jest ważne.
My nic nie okupujemy, my wyzwalamy. <laughs> No, udało się Banat pokonać. Kolejna będzie na pewno Bułgaria. Że teren Kosowa i zachodniej Macedonii Albania nam okupuje. Hodża, ty tu rządzisz? Tak, jest Hodża. Ja. Wiem, że to drogie, ale to nam się opłaca. Wam czego braknie? Mamy karabiny? Mamy karabiny. 1000 im wyślemy, nie więcej. Pomogliście nam w trudnym momencie, to my wam pomożemy. Towarzysze, pomożemy wam. <laughs> Szkoda, że nie mogę przesłać im dywizji, naprawdę. Jakby się dało, to bym im pomógł, przebił się tu, bo to jest easy way. Tam ci już nie mają siły de facto. Ile wy macie? Ci mają 7, a ci mają 6. Jest pewien problem w tym, co widzę. Tu się dzieją złe rzeczy, proszę przestać. A co wy jeszcze macie w szkole? Widzę, że dużo złych rzeczy się tu dzieje. To mnie trochę przeraża. Dobra, nowej ciężarówki nie robimy, bo wiecie, motoryzacja. To można zrobić. Ropy się zawsze trochę przyda. Szczególnie, że biedni jesteśmy z tą ropą, akurat tak szczerze trzeba powiedzieć.
Co powinniśmy robić teraz? Czołg podstawowy i APC-ki ulepszać. To będzie dość ważne, dlatego że mamy dywizje, jakie mamy. What? A, Adolfsburg. Serio zaatakowaliście Adolfsburg, padając? Oby chociaż ci czerwoni mieli więcej rozumu. O! To dużo żądam przecież, bo teraz pomyślcie, co się stanie. Ci będą jechani jeszcze z tej strony. Ale z drugiej strony może skapitulują. O, to byłoby dobre. Sobie łażą, jak chcą. Przeraża mnie bardzo to, bo Niemców nie da się zatrzymać, zaraz się okaże. To tu jeszcze wojny są. To jest serio? Okopali się po obydwu stronach, wojna pozycyjna. Już zapomniałem, co z tymi Chinami. A, też oni już. Proszę, tu mamy socdemki. Ale Amerykanie postanowili, widzę, im nie oddać ani jednej wyspy. Lol. O, Holandia przegrała. Tym razem tak długo się nie naparzali. Śmiesznie. Szanuję trochę. Ale tylko trochę. Jak tam Belgowie? Dajecie radę. Daję. Marionetka Brytyjczyków? Tak. Ciekawa sprawa. Nie widziałem, czy oni się sami wyzwolili, czy nie. Brytole musieli ich wyzwolić. Czy jest ktoś, kto jest w stanie Göringa przed jego apetytem zatrzymać? Naprawdę, to, co się tu dzieje, jest dość niepokojące. Nobody like you, Göring. Nobody. Czekaj, ty masz jakieś marionetki? Ej, Norwegio, w co ty poszłaś? Tego. Göringa się nie będą słuchać. O, wy jesteście w Toronto Act! Imi, ja też chcę.
Let me in, <laughs> let me in. No to patrzymy do końca odcinka chyba po prostu, jak ładnie idzie ofensywa naszym towarzyszom z Grecji. Tak swoją drogą poćwiczmy trochę tutaj. I róbmy tak. Kurde, 100 aż kosztuje. To. Ale mamy dobre template'y przynajmniej teraz. Ile Bułgaria ma? 20. Nie. Nie ma opcji, żebyśmy wygrali. Czego nam braknie? Czołgów. Ej, właśnie, trzeba pobór podnieść. Wiedziałem, że o czymś zapomniałem. Na 5%. Oj tam dictatorship. Jojczą. Fajnie w ogóle, że porobili te ciekawe, moim zdaniem przynajmniej, rzeczy. To też machnij, bo to się przyda. Co my tu mamy? Właśnie, jak nam wygląda teraz duch narodowy ten? O proszę, jak nam zbustowało. Supply consumption bez zmian, ale reszta? Nice. RIP. Ej, nowy prezydent, nowy prezydent. Ziomek, pomóż. Europa cię potrzebuje. Amerykanie, ratujcie. Okropnie będzie, coś czuję. No, ci się na rzece okopali mądrze. To takie lagi są nagle.
Dajecie, wy nie macie drzewka, może się zgodzicie na bycie anektowanym potem dzięki temu. Dobra, weźmy te siły lotnicze, zacznijmy to robić. Właśnie, a czy my nie dostajemy sił lotniczych? One by dużo pomogły. Tak! Tak! Przewaga lotnicza, proszę państwa. Właśnie o to mi chodziło. Piątego poziomu, no, w Wloczu. Dobra, chyba możemy, myślę, ten odcinek kończyć. Wyszło dość, że tak się zaśmieję, ciekawie. Nie spodziewałem się, że tak ładnie pójdzie. Ładnie pod względem, że udało nam się Banat zajumać. No my, dobra, widzimy się w kolejnym odcinku, w tym będzie to już wszystko. I naprzód Tito!